Cześć, jestem Kasia, witajcie ponownie. Mam nadzieję, że udało Wam się zrobić użytek z idiomów, których nauczyliście się na naszych poprzednich spotkaniach. Dzisiaj skupimy się na naszym ciele, a konkretnie jego górnej, dość istotnej części, jaką jest nasza głowa. Słowo to zasugerował nam jeden z czytelników, któremu bardzo dziękujemy i przypominamy, że możecie nam proponować słowa, które chcielibyście lepiej poznać. Głowa w języku angielskim to head. Część wyrażeń znamy z języka polskiego. Można stracić głowę, czyli lose one's head, zwykle dla kogoś. Można mieć głowę w chmurach, czyli have one's head in clouds. Znane jest także wyrażenie co dwie głowy to nie jedna. W języku angielskim two heads are better than one. Wyraz head ma również inne znaczenie i to inne znaczenie i związane z nimi idiomy również poznamy w dzisiejszym odcinku. Podejdźmy więc do zagadnienia z głową i przyjrzyjmy się pięciu idiomom charakterystycznym dla języka angielskiego. Każdy z nas zna chociaż jedną osobę, którą bardzo łatwo rozdrażnić, którą niewinna zgoła aluzja doprowadza do wybuchu gniewu. W języku polskim mówimy o takich osobach, że to są nerwusy i modlimy się, aby taka osoba nie została naszym przełożonym. W języku angielskim mówimy o takich osobach, że to są gorące głowy, czyli hot heads. Na przykład I forgot to bring Mike his 10 zlotys and he almost beat me up. He's surely hot-headed. Czyli zapomniałam przynieść Michałowi jego 10 zł i prawie mnie stłukł. Ale z niego nerwus. W języku angielskim mówimy o takich osobach, że mają krótki lont, czyli że są short-fused. Uważajcie na nie. W obu językach istnieje wiele określeń trafnych stwierdzeń. W języku polskim trafiamy w sedno problemu lub w dziesiątkę. W języku angielskim uderzamy gwóźdź w głowę, czyli hit the nail on the head. Jak w zdaniu Politicians have one problem. They talk and talk over some problem, but they never hit the nail on the head. Czyli politycy mają jeden problem. Gadają i gadają, ale jakoś nie mogą trafić w sedno problemu. Jak widać, w języku angielskim do trafienia w gwóźdź nie zawsze potrzebny jest więc młotek. Osoba niezbyt rozgarnięta ma w głowie mało albo nic, ale prawda ta jest jednak tylko właściwa w języku polskim. W języku angielskim ma w głowie kamienie, czyli rocks. Stąd wyrażenie have rocks in one's head. Na przykład You must have nothing but rocks in your head to make scrambled eggs in the oven. Ty musisz mieć w głowie chyba same kamienie, żeby robić jajecznicę w piekarniku. No rzeczywiście, z kamieniami w głowie myślenie może sprawiać trudność. Wyraz head może również oznaczać stronę monety i z tym znaczeniem związanych jest wiele wyrażeń. Na przykład can't make head nor tail of, którego używamy w sytuacji, gdy nie jesteśmy w stanie czegoś zrozumieć. Na przykład the exam's tomorrow and I can't make head nor tail of all these notes. Egzamin jest jutro, a ja nic nie mogę zrozumieć z tych notatek. Heads or tails to z kolei popularny sposób podejmowania decyzji, czyli po polsku orzeł czy reszka.
Head może również wiązać się z kierunkiem, w którym się udajemy. Z pewnością bierze się to z faktu, że w tą stronę zwrócona jest nasza głowa. Jeżeli mówimy we head in some direction, to znaczy, że udajemy się w tą stronę. Jak w idiomie head for the hills, czyli ratować się ucieczką, a dosłownie tłumacząc, udawać się w stronę wzgórz. Na przykład Dad's going to be home in 10 minutes and I've eaten his dinner. I'll have to head for the hills. Tato będzie w domu za 10 minut, a ja zjadłam jego obiad. Oj, chyba muszę się ulotnić. Ciekawe, dlaczego uciekamy akurat na wzgórza. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli istnieje wyraz, z którym idiomy chcielibyście poznać, napiszcie nam o tym. Do zobaczenia. Speak up!